Prowadzisz działalność albo być może dopiero zaczynasz, więc przed Tobą pierwsze rozmowy z klientem. Czy już na samą myśl o nich żołądek podchodzi Ci do gardła? Co będzie, jeśli nie wypadniesz szczególnie dobrze? Albo jeśli nie będziesz umiała odpowiedzieć na pytania, które klient Ci zada? Albo w ogóle nie będziesz potrafiła opowiedzieć o swoich produktach i usługach, bo zwyczajnie Cię zamuruje. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o trzech rzeczach, których najbardziej boimy się w pierwszych rozmowach z klientem. Podpowiem Ci też, jak sobie z nimi poradzić. Zapraszam serdecznie. To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. Dzisiaj będzie trochę nietypowo, bo o klientach oczywiście. Wiem, wiem, mówię o nich całkiem sporo, ale to dlatego, że to właśnie klienci są po części sensem istnienia firmy. Nieważne jakiej. Niezależnie bowiem od tego, czy jesteś graficzką, czy projektujesz ubrania, czy masz zamiar przeprowadzać najbardziej wnikliwe korekty powieści literackich, bez klientów będziesz miała nie firmę, a co najwyżej drogie hobby. I absolutnie nie mam zamiaru mówić Ci tutaj dzisiaj o tym, że klient to nasz pan i że trzeba zrobić wszystko, by go u siebie zatrzymać. Nie, daleko mi do takiego stanowiska. Wręcz przeciwnie. Nie lubię takiego modelu współpracy i będę Cię od niego odciągać jak tylko się da. Znacznie bliżej jest mi do tego, by przekonać Cię do współpracy z klientem, którego będą zachwycały Twoje umiejętności, Twoje produkty, no i przede wszystkim z którym będziecie grać do jednej bramki. Zanim jednak do takiej współpracy dojdzie, przed Tobą pewnie szereg rozmów z potencjalnymi klientami, zanim znajdziesz, wiesz, tych właściwych. No i właśnie o tych rozmowach dzisiaj pozwolę sobie Tobie opowiedzieć. A konkretniej o trzech sposobach na opanowanie drżenia rąk podczas rozmowy z klientem. Tobie nie drżą ręce? To kurczę, zazdroszczę. Klienci lubią zaskakiwać. Pamiętam jedną z moich pierwszych rozmów, kiedy dopiero startowałam z własną działalnością.
I klient zadzwonił w takim zupełnie dla mnie niespodziewanym momencie, to już było tak dosyć późno po południu. Ja znajdowałam się wówczas w pobliżu dość ruchliwej ulicy razem z dwójką moich synów. Jeden wlókł się noga za nogą za mną, a drugiego w pośpiechu ciągnęłam za rękę w kierunku przystanku autobusowego, bo za 2 minuty miał nadjechać nasz środek komunikacji, no i za nic w świecie nie chciałam go po prostu przegapić, ponieważ na kolejny musielibyśmy czekać co najmniej 20 minut, co przy zimnym wietrze i marudzących potomkach było dla mnie zajęciem zdecydowanie ponad siły. A ponieważ właśnie wracaliśmy z warsztatu samochodowego, gdzie całkiem niespodziewanie musiałam zostawić mój ukochany bolid, tak zwaną czerwoną strzałę, która odmówiła posłuszeństwa, więc jak możesz się domyślić, humor też miałam nie najlepszy. No i właśnie ten moment wybrał sobie klient, potencjalny klient na rozmowę o współpracy i o tym, co możemy wspólnie zdziałać. Prawdę powiedziawszy, gorzej nie mógł trafić. No ale cóż, byłam zmęczona, zmarznięta, rozkojarzona i spieszyłam się wręcz potwornie. Ten autobus gdzieś mi tam majaczył na horyzoncie, więc chyba nawet nie zdążyłam się tą rozmową zestresować, a przynajmniej nie w tym pierwszym momencie. Dopiero kiedy zdałam sobie sprawę, z kim rozmawiam i o czym mamy rozmawiać, to ten stres gdzieś mi tam zazgrzytał i dotknął mnie dosyć mocno. No i w towarzystwie marudzących dzieci, nadjeżdżającego autobusu, hałasujących samochodów kompletnie nie potrafiłam temu klientowi odpowiedzieć na żadne pytanie. Zresztą połowy z tych pytań to ja nawet nie usłyszałam, no bo to rzeczywiście była dosyć ruchliwa ulica. Na całe szczęście klientowi zależało na współpracy, więc udało nam się tę rozmowę w miarę bezkolizyjnie przełożyć na inny termin, na takie bardziej sprzyjające okoliczności przyrody. Co wcale nie oznacza, że łatwiejsze dla mnie, bo jak ja już wiedziałam, że będę miała tę rozmowę za kilka dni, no to oczywiście przez te kolejne dni się stresowałam i to bardzo, bardzo mocno. Stresowałam się, ponieważ jestem introwertyczką i jak wiele moich takich bratnich dusz nie lubię rozmawiać z obcymi ludźmi. Każda taka biznesowa rozmowa bardzo mnie stresuje, a na pierwszy plan wysuwają się 3 rzeczy, których zazwyczaj boimy się właśnie w tym pierwszym kontakcie z klientem. Przede wszystkim zawsze bardzo mnie stresowało to, że nie będę umiała odpowiedzieć na pytania klienta. To, że ja nie mam pewności, o co ten klient zapyta, zazwyczaj sprawia, że sama myśl o rozmowie nie jest już komfortowa, ponieważ brak kontroli nad pytaniami, on jest co prawda stresujący, ale jeszcze gorsza jest świadomość, że możemy nie znać odpowiedzi. Na szczęście jest na to rozwiązanie. Po prostu do tej rozmowy trzeba się przygotować na tyle dobrze, na ile tylko można. Jeśli wiesz, że klient chce porozmawiać o potencjalnej współpracy, to zrób sobie wtedy taki mały wywiad na jego temat. Zobacz, czym się zajmuje, w jakich mediach społecznościowych się pojawia, jakie prowadzi projekty. Przygotuj sobie też listę pytań, które ty chciałabyś temu klientowi zadać. Zastanów się, o co on może ciebie zapytać, czego może oczekiwać od tej potencjalnej współpracy z tobą.
No i pamiętaj, że jesteś specjalistką w swojej dziedzinie i na swojej branży znasz się jak mało kto. Rozmowa o Twoich umiejętnościach nie powinna być w takim razie aż takim dużym problemem. No chyba, że obawiasz się, czego obawia się całkiem spora grupa osób, jak się tak dobrze rozejrzeć dookoła, tego, że klient zorientuje się, że za mało wiesz. I to jest klasyczny syndrom oszusta, o którym rozmawiałam w jednym z ostatnich odcinków tego podcastu z Emilią Wojciechowską. Nieważne, że jesteś specjalistką. Nieważne, że pracujesz w tej branży od lat. Może się zdarzyć, że wciąż będziesz uważała, że za mało wiesz, albo że klient przyłapie cię na oszustwie, albo braku wiedzy, na takim, wiesz, ściemnianiu, że coś potrafisz, a ty tak naprawdę masz o tym blade pojęcie. I to wcale nie znaczy, że rzeczywiście nie masz tych umiejętności, albo że chcesz klienta rzeczywiście oszukać, albo że ten klient będzie chciał cię przyłapać. No nie, nie zakładamy tego z góry, wręcz przeciwnie. Syndrom oszusta często jest bardzo irracjonalny, a nasze myśli kompletnie nie mają pokrycia w rzeczywistości. Dlatego pamiętaj, że gdy jesteś taka niepewna swojej wiedzy, nawet jeżeli ta wiedza jest ogromna, a ty dalej nie masz pewności, czy jest wystarczająco duża, to często dajesz temu wyraz właśnie w rozmowie. Tonem głosu, intonacją, niepewnością w tym głosie, pewnymi takimi sformułowaniami, które mają usprawiedliwić twoją niewiedzę. I mam nadzieję, że słyszałaś w tym ostatnim wyrazie cudzysłów. Ta niewiedza była taka, no nieprawdziwa. Jeśli syndrom oszusta dopada i ciebie, zastanów się, co sprawia, że masz takie myśli w ogóle na temat siebie, na temat swojej wiedzy, na temat swoich umiejętności czy kompetencji. Kiedy bowiem zdiagnozujesz przyczynę, łatwiej będzie ci pracować nad zmianą tego swojego przekonania o sobie. To jednak te dwie obawy, które wymieniłam, nie są niestety jedynymi, które mamy w głowie tuż przed rozmową o potencjalnej współpracy. Zdarza się bowiem, że w naszych umysłach kiełkuje, wyrasta, a potem wręcz kotwiczy się na stałe myśl, iż po podaniu stawki, po przedstawieniu oferty, klient zniknie. Tak, kolejna obawa dotyczy pieniędzy i chyba to jest ta jedna z największych, a konkretniej stawek za produkty czy też za usługi. Jeżeli ty w tym momencie ze stresu przed tym, że klient zniknie i pójdzie do jakiegoś innego przedsiębiorcy, zaczynasz zaniżać wartość swoich usług i produktów, to znak, że trzeba popracować po pierwsze nad poczuciem wartości, a po drugie nad wyceną. No i oczywiście nad twoimi przekonaniami dotyczącymi obu tych rzeczy.
Często zdarza się, że klient mówi, iż nie stać go na Twoje usługi, albo że te kwoty nie mieszczą się w jego budżecie. To jest zupełnie normalne i tutaj naprawdę pragnę Cię uspokoić, że to się po prostu zdarza. Warto wtedy porozmawiać z tym klientem o kompromisach, o mniejszej ilości produktów, mniejszej liczbie godzin, czy jakimś innym zakresie po prostu współpracy. Jednak gdy słyszysz od klienta, że za drogo i absolutnie ma być nie za milion monet, no to bardzo prawdopodobne, że to zwyczajnie nie jest Twój klient. Zastanów się więc, czy dobrze określiłaś, kto jest tym Twoim klientem idealnym, tym wymarzonym. No bo czy Twój wymarzony klient krzyczałby od wejścia nie za miliony monet i dlaczego tak drogo? No jestem pewna, że nie. A skoro takie osoby do Ciebie przyszły, to bardzo możliwe, że ten komunikat, który dajesz na zewnątrz, jest troszeczkę mylący. W momencie, gdy jesteś pewna jakości swoich usług, wiesz, jaką wartość dajesz klientowi, jakie będzie on miał korzyści z Twojego produktu lub usługi, no to nie boisz się tej odmowy, bo wiesz, że Twój klient jeszcze do Ciebie nie dotarł. Albo że Ty nie dotarłaś do miejsca, w którym on przebywa i że osoba, z którą rozmawiasz, być może rzeczywiście potrzebuje takiej usługi, bądź takiego wsparcia, bądź takiego produktu, ale niekoniecznie od Ciebie. Jak zatem pozbyć się tych wszystkich obaw, które przed chwilą Ci wymieniłam, tych trzech, o których powiedziałam, a jak się pewnie możesz domyślać, jest ich troszeczkę więcej. Jak z lekkością wyceniać swoje produkty i usługi i z pewnością siebie prezentować je klientom, szlifując i podwyższając nie tylko jakość tych usług, czy też jakość produktów, nie tylko zwiększając zakres tego asortymentu, który masz do zaoferowania potencjalnemu klientowi, ale też pracując nad stroną mentalną prowadzenia firmy, nad Twoimi przekonaniami, nad rozwojem umiejętności miękkich, nad ćwiczeniem asertywności i sztuki negocjacji, no bo w końcu zapewne pamiętasz, że firma zaczyna się w głowie. I te ćwiczenia można robić na różne sposoby. Jednym z nich jest praca ze mną podczas warsztatów, gdzie ci klienci, do których dziś chciałabym Cię serdecznie zaprosić. Wiosenna edycja rusza już w najbliższy poniedziałek, czyli 19 kwietnia. I będziemy podczas niej omawiać wszystkie te aspekty, o których właśnie Ci opowiedziałam. Porozmawiamy o przekonaniach, o tworzeniu ofert, które zachwycają i to nie tylko takich pisanych, o schematach rozmowy z klientem, follow-upach, a także o właściwej wycenie swoich umiejętności i usług. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, to zajrzyj na stronę, która jest podlinkowana w notatkach do tego odcinka. Tam znajdziesz wszystkie informacje, znajdziesz też informacje o modułach, o sposobie pracy, a także o sposobie zapłaty za te warsztaty.
Tak prawdę powiedziawszy, to ja nie mam absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, że jako przedsiębiorcy powinniśmy nieustannie pracować nad swoim rozwojem, czy to nad rozwojem kompetencji twardych, czy też nad rozwojem kompetencji właśnie miękkich. No i tak naprawdę to od Ciebie zależy, jaką formę pracy wybierzesz i czego aktualnie potrzebujesz się nauczyć, bo być może potrzebujesz się nauczyć czegoś zupełnie innego. To jest Twoja decyzja i z tą myślą zostawiam Cię do przyszłego tygodnia. Do usłyszenia.